Witam Was w nowym vlogu. Dawno takiego vloga nie kręciłam, a w ogóle zmotywowało mnie to, że dzisiaj pierwszy dzień zakładam moje spodnie z dziurami. Kto tak ma, że po prostu kiedy zakładam spodnie z dziurami, to już wiem, że jest dobrze z pogodą. Dzisiaj pierwszy dzień z dziurami. No i moja, wiecie, bo jest jeszcze taki wiaterek, także moja bluza jedyna w swoim rodzaju, takiej nie znajdziecie. Takiej nie znajdziecie, natomiast kolor, krój znajdziecie w Pullandbery. Także spodnie z dziurami, czas start. Witam Was w nowym vlogu, ruszam, będę się odzywać później. Sąsiad tam coś, remonty są, więc nawet lepiej, że wyruszam. Także dajcie znać, czy Wy też już zakładacie <laughs> spodnie z dziurami. W ogóle nie, czy w ogóle lubicie. Od tego zacznijmy. Okular, ruszam. No po prostu spodnie z dziurami. To jest, powiem Wam, że ja tak ciepła lato, to dla mnie to tak jak teraz jest, to dla mnie już jest lato, bo słuchajcie, w słońcu to jest bardzo ciepło, normalnie swobodnie można z krótkim rękawem chodzić, więc dla mnie 25 stopni i w słońcu jeszcze do tego jak wejdziecie 30 to jest maks, więc w ogóle dla mnie tak w tym momencie, kiedy jest w cieniu 15 stopni, a na słońcu 20 pewnie, no to to jest po prostu dla mnie luks. I najważniejsze dla mnie jest to, że można już chodzić w spodniach z dziurami, bo to najbardziej lubię. Także ruszam, będę się odzywać później. Powiem Wam, że ten dzisiejszy upał, no 20 stopni, tak, teraz już się zachmurało i podobnież właśnie ma deszcz padać. Mam nadzieję, że tu nie słychać, bo tu na Skoroszach to muzyka gra. <laughs> Ale posłuchajcie, no tak mi się zachciało loda. Chciałam kupić sobie taką śnieżkę w wafelku, ale nie było tu w Carrefourze. Nie było. Dawno tu nie byłam w tym Carrefourze. Słuchajcie, bo nie chodzę. Ale nie ma już tego pana ochroniarza. Hmm? Już się widzicie, prawie rozpuścił. Więc muszę go zjeść. Nie ma już tego pana ochroniarza, który mnie przegonił. Więc albo nie trafiam po prostu na jego zmianę.
I w ogóle wzięłam też, słuchajcie, do przetestowania, bo były tutaj drogie jak pies, kurczę, te batony z Olimpu. Dużo słyszałam i w ogóle o Jezus, obserwuję się, pluję. Obserwuję kanał na YouTubie Anna Karcz. To jest młoda dziewczyna, ona ma chyba 23 lata. Bardzo fajny jest kanał, jest typowo, wiecie, taki food, więc jeżeli lubicie właśnie takie pomysły na zdrowe, fajne i odżywcze jedzenie, to ona właśnie tam foodbooki robi, bo ona trenuje i więc robię jej reklamę tak naprawdę, ale słuchajcie, a i w ogóle też ma teraz sklep ze swoimi dresami, Laila się nazywa, a to od imienia jej pięknego psa, zapomniałam, taki biały, zapomniałam jak ta rasa się nazywa, ale w każdym razie i ona mówiła właśnie o tych z Olimpu kokosowych, a jeszcze znalazłam waniliowe w ciemnej czekoladzie, tak? Mlecznej takiej. Więc z ciekawości chciałam wypróbować, bo ja takie te batony kupowałam czasami w Lidlu, te Go po prostu waniliowe. Ale te mam wrażenie są w ogóle cięższe, to chyba jest więcej gram. Nie wiem, ale 80. Tam 75 chyba. Nie wiem, tutaj czuję cięższe. Więc wzięłam na spróbowanie. I arbuza wzięłam. Tak mi się zachciało arbuza. Kawałek na spróbowanie. Chociaż szczerze mówiąc średnio mi się widzi, że on będzie dobry. Mam, wiecie, takie, no, bo takich batonów to nie kupowałam rok, nie? W tamtym roku, naprawdę. Grześki kupowałam ogólnie, albo te go takie. Ale od kilku ładnych miesięcy, no to przecież mam z 4 miesiące nowego roku, a nie kupowałam, więc to są pierwsze takie moje batony w tym roku. No, więc jadę dalej. Ciemno się tak zrobiło, powiem wam, że było słońce, teraz bo nagle się zrobiło ciemno, deszcz pada, wiatr. Chciałam sobie przetestować tego Olimpa. W 80 gramach jest 270 kalorii, ma cały taki baton. Sporo. Tutaj widać, że jest taki, widzicie, taki kokos. Nie zjem całego.
Ta czekolada biała, słuchajcie, przypomina mleko w proszku. Jest ok. Ale po pierwsze dawno nie jadłam takich batonów, wiecie, proteinowych, bo one mają taką właśnie charakterystyczny smak takich właśnie protein, takiego białka. I nie wiem, no nie jadłam z 5 miesięcy takiego batona i czuję to. I dla mnie w tym momencie, kiedy jem takie więcej nieprzetworzonych rzeczy, dla mnie to jest takie chemiczne. No. Jest sporo, dużo tego kokosa, widzicie? Ale ta biała czekolada nie przypomina, przypomina takie mleko w proszku. Jakbym miała powiedzieć, znaczy on smakuje tak jak te wiecie, proteinowe, batony proteinowe mają taki charakterystyczny smak. I jeżeli często jecie, więc Anna Karcz, która trenuje bardzo mocno i w ogóle używa na co dzień białka takiego, wiecie, proteinowego w proszku, więc to hello, to choćby nawet wyglądała najpiękniej, to bierzcie zawsze pod uwagę, że to jest bardzo młoda osoba. Jakie to będzie miało skutki w przyszłości, nie wiemy. I ja bym nie chciała codziennie jeść takich rzeczy, szczerze mówiąc, bo nie jadłam batonów proteinowych. Kiedyś Wam pokazywałam we vlogach takie go, które w Lidlu najczęściej są, ale w Carrefourze też. I one mają taki specyficzny, wiecie, smak takiego białka, ale takiego proszku, czuć taki proszek. Tutaj ta biała czekolada to jest mleko w proszku. Kokosa czuję, ale po pierwsze, ani to nie jest takie słodkie, jest zamulające, no bo to te proteiny. Ale nie... Powiem tak, no jeżeli ktoś je to codziennie, to się przyzwyczają kubki smakowe i to jest jakaś tam słodycz, ale ja bym wolała zjeść normalną czekoladkę. Myślałam, że to będzie coś lepszego. Jeszcze mam ten drugi rodzaj. Dobra, to może jeszcze spróbujemy ten drugi. Może waniliowy będzie lepszy. Czekolada ciemna, nie? Ale on ma więcej kalorii? To ma mniej nawet kalorii. Mam 5 <laughs> kalorii mniej niż ten kokosowy. No i tutaj czuję czekoladę w ogóle. Ale to jest taka mleczna czekolada. I wydaje mi się, że ten będzie lepszy. Bo tu w ogóle po zapachu czuję, że to jest czekolada. Zdecydowanie jest lepszy.
Znowu, ja odzwyczaiłam się od tych, wiecie, odzwyczaiłam się od batonów proteinowych. Batony proteinowe mają taki charakterystyczny smak właśnie tego białka, tych protein, ale szczerze, lepiej zjeść. No taka jest prawda, słuchajcie, no a proteiny żadne w proszku nie zastąpią Wam protein naturalnych. Tak, mięsko się kłania. Zbudowani jesteśmy z białek, więc nie ideologizujmy jedzenia. Jedzenie ma nas odżywiać. Dawno nie jadłam proteinowych batonów i wcale te z Olimpa nie zachęciły mnie, żebym powróciła. Bardzo drogie. W Carrefourze zapłaciłam ponad 8 zł za jednego. Jeżeli już, to jest o wiele lepszy ten waniliowy, bo czuć tu czekoladę. Po pierwsze, o 5 kalorii mniej. Po drugie, czuję tutaj czekoladę mleczną i wanilię. Jest to bardziej zbliżone do takiej, wiecie, czekolady z nadzieniem. To przede wszystkim czuję tutaj bardziej to białko. Jest kokos, jest fajny, ale ta biała czekolada to jest takie mleko w proszku, ani słodkie, ani ten. Poza tym, tak jak mówię, dawno nie jadłam batonów proteinowych. Odzwyczaiłam się. One mnie nie zachęciły, nie powrócę do tego, słuchajcie. Nie. Ale jak już coś, to ten waniliowy bym Wam lepiej mi smakuje, jest bardziej taki naturalny i tak nie czuć tego białka. A to jest zawsze proszek, no. Oczywiście takiego batona, ale wiecie, na przykład ta Anna Karsz, no to często w ogóle ona do każdej tam szarlotki, do każdego, wiecie, omleta, do dwóch posiłków dodaje takiego białka, tak? No, żeby mieć ten bilans białkowy. Ale słuchajcie, choćby najlepsze to są suplementy, więc suplementują dietę. Czyli to oznacza, że ta dieta, którą stosujemy, jest niepełnowartościowa i lepiej zadbać o pełnowartościową dietę niż o suplementy, które dodajecie. Oczywiście nie żyjemy w idealnym świecie, ale ja bym wolała zjeść naturalne białko niż to. I nie powrócę do tych batonów. Na pewno to te Go waniliowe, tańsze są i Skusiłam się, bo dawno nie jadłam. No i olimp, olimp. Olimp jak olimp. Słuchajcie, nie ma szału. Dobra, będę się odzywać później. Powiem Wam, że chyba nie ma nic najgorszego, jak po prostu taka zmiana pogody. Wczoraj jak dla Was skręciłam, to było... Wczoraj dla Was kręciłam, to było prawie 20 stopni, a dzisiaj, wiecie, jest 5 stopni. I po prostu, no, tak mi głowa ćmi, że masakra. Ale tak chciałam się odezwać na koniec tego vloga, bo byłam w paczkomacie i jestem mega ciekawa, bo nie wiem jak wy, ale mi ostatnio, tym bardziej, że mam coraz dłuższe te włosy, wiecie, to po prostu, sorry, ale naprawdę muszę się położyć, bo zaczyna mnie no, ćmić bardzo. Bardzo podobają mi się opaski i sezon letni, myślę, właśnie tak na rower i tak dalej, żeby tych włosów, wiecie, gumką nie męczyć. Opaska, no to jak tak bardziej się ruszamy, to może spaść. Ale taka jeszcze inna opaska. W ogóle właśnie różne będę chciała przetestować. Na Allegro znalazłam. Iloko.pl, akcesoria. O, zobaczcie, to sobie, czyli mają stronę. Ja przez Allegro kupowałam od nich. Bardzo szybko przyszło. Ojej, jaka miła jest. I w zielonym kolorze. Tak, właśnie takim wiosennym. Ja mam dużo akcentów, torbę z akcentami zielonymi, buty mam zielone. Ogólnie lubię kolor zielony i myślę, że w ogóle fajnie tęczówkę mi podbijają. Także bardzo fajnie zapakowane. Tu fakturkę, tu tam rachunek. No niecałe 20 zł na pewno. Niecałe, może 15-14 zł, coś koło tego. I bo one były w ogóle na wyprzedaży, także sobie zajrzyjcie. O, i ona tutaj jest taka. W ogóle są różne i właśnie ja chcę sobie przetestować i kupić różne, więc zobaczymy. Ale powiem Wam, że naprawdę jestem pod wrażeniem, bo jest bardzo miły, jakościowo bardzo dobry materiał. Jestem w szoku. Jest tak, wiecie, miły, jest tak miły i to jest, wiecie, taka ala bandamka zielono-biała, bardzo ładnie wykonana. No jestem pod wielkim wrażeniem, naprawdę. Wow. Serio, to te takie w galeriach, jak widziałam, to tak właśnie średnio do mnie przemawiały. Więc piękny kolor. Piękny kolor.
Można różnie te w sumie opaski nosić, nie? Nie wiem, czy to tak. I w ogóle jest taka miła, że w ogóle nie czuję jej, wiecie, na głowie. Jak sobie można zrobić kucyka, wiecie, lato, ciepło i do tego opaska, żeby tak na włosy nie wchodziła. Nie wiem, w sumie nawet żeby jak gdzieś nad wodą, czy gdzieś bardziej wieje, to nawet można ją tak założyć. Więc można ją naprawdę, o, wiecie, ale tak hipisowsko i nie wiem, nawet na rower, żeby tutaj zatoki nie przewiało, bo powiem Wam, no czapkę ja też mam, ale czasami w lato, w upał i potrafi przewiać. Ona tutaj ma taki właśnie ala super, jak takie naszycie po prostu. A są bardzo różne, wiecie, z kokardkami, nie z kokardkami, ale no mega mi się podoba. Mega mi się podoba. No ja jestem na tak. Powiem Wam, że pokombinuję z nią, bo tak jak mówię, ale chciałam Wam pokazać na gorąco, bo później zapomnę, a myślę, że to jest fajny gadżet w ogóle na wiosnę. Zobaczcie, jak w ogóle odświeża outfit. I teraz nie potrzebuję nic specjalnego, nie wiem, nawet czarny t-shirt, nie wiem, coś prostego, a we włosach taka bandamka. Pięknie to wygląda, bardzo tak, wiecie, outfitowo. No i mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Po prostu jakość jest wow. To jest tak aksamitny, a nie jest śliski ten materiał, w żaden sposób nie jest śliski. Jest tak miły, że w ogóle wiecie, no do włosów, że nie wiem, nie jest szorstki, nie będzie Wam niszczył włosów, tak? Jest tak miły jakościowo, że ja jestem pod wielkim wrażeniem, no naprawdę nie spodziewałam się, a tym bardziej, że to w ogóle trafiłam właśnie, że były przeceny, wyprzedaż. Ale dużo znajdziecie na Allegro, jak sobie opaski wpiszecie, to naprawdę przeróżne. Co myślicie? Nie wiem, ja tak sobie pomyślałam, że właśnie w te wakacje, na tą wiosnę, to popróbuję sobie takich opasek. Dajcie znać, co myślicie, co u Was. Trzymajcie się zdrowo. No i widzimy się niedługo w następnym filmie. Trzymajcie się. Bardzo, mega mi się podoba. Mega.